Jego właśnie kwestie związane z MMA. No ale zobaczmy, jak walczy. Obydwaj panowie z klasycznej pozycji, czyli lewa noga z przodu.
A, zaczął pięknie Zapadka.
Dobra, teraz ciosy obszerne trochę w wykonaniu Bąka. No i tutaj musi pilnować Adam Kozakowski, żeby nie było ground and pound. On zresztą ma doświadczenie w trudnych interwencjach, zresztą na Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów też pokazał kawałek jiu-jitsu, jakim dysponuje sędzia sędziujący nie tylko kickboxing, ale również Muay Thai i boks.
A bywało, bywało, tak.
Dobry front teraz w wykonaniu Zapadki. Jest middle, zamknięty teraz w narożniku Bąk, ale szybko ratuje się klinczem.
Clinch.
Próba high kicka w wykonaniu zawodnika z Ostrołęki.
Oj, piękne natarcie, piękna akcja Zapadki.
Zepchniętym. Tak, mocno zepchnięty do defensywy Sebastian Bąk. Jak
Wydaje się, jakby trochę bardziej silniejszy fizycznie Zapadka. Nie ma się co dziwić.
no, zawodnicy MMA z reguły są silniejsi od kickbokserów.
Tak jest.
No, kickboxing jest sportem o wiele bardziej kondycyjnym niżeli siłowym. Teraz chociaż dobry zamachowy, cofa się Zapadka, no ale Bąk klinczuje, no miał gdzieś tam swój moment zawodnik Fight Club Radzymin, ale nie skorzystał.
Ładnie skontrował, tak.
No ale trochę przytemperował te ofensywne zapędy podopiecznego Arkadiusza Ludwiczaka.
No, musi uważać tutaj Zapadka, bo te kontry już kilka razy weszły. Na razie to były obcierki ze strony Bąka. Ale to nie jest tak hej do przodu. Zobaczymy, co będzie dalej.
Ostatnie 10 sekund, jeszcze gdzieś tam mocna wymiana ciosów pod linami.
O, właśnie, tak.
Ale wcześniej gong oznajmia nam, że czeka nas 60 sekund przerwy przed drugą rundą.
Naprawdę bardzo fajna runda, tak jak żeśmy się spodziewali. Naprawdę zawodnicy wykazali tutaj duży pęd do tej walki. Powiem, że Zapadka tutaj na początku otworzył ogień, poszedł do przodu, ale nadział się na parę kontr i myślę, że druga runda będzie jeszcze ciekawsza, ponieważ no wiadomo, że zawodnik w narożniku czerwonym Bąk to jest typowy stójkowicz i myślę, że będzie szukał tutaj jakiegoś patentu, żeby zawodnika tak wszechstronnego skarcić.
No, może jakieś dłuższe kombinacje, bowiem obydwaj zawodnicy walczą właśnie tak jeden cios bądź kopnięcie, góra dwa, no tak typowo właśnie point fightingowo, typowo jakby zawodnicy mieszanych sztuk walki.
Dokładnie.
Rozpoczynamy druga runda, no i od wysokiego kopnięcia zaczął Bartosz Zapadka.
No szuka, szuka.
Ładne zejście.
O, teraz próba kontry. No jeszcze nie wyczuł tego dystansu Sebastian Bąk w drugiej rundzie. Gdzieś trochę brakuje właśnie tego podejścia pod przeciwnika.
No ale szuka swojej szansy w kontrze i na razie mówię, to są obcierki, ale może zacznie trafiać w końcu. Teraz to on naciera, teraz to on jest stroną dominującą.
Piękny prawy krzyżowy, tak jest, Bąka.
Znowu, teraz prosty.
No ale rozwścieczył trochę Bartka Zapadkę, który ruszył ze swoją kombinacją. No i już nie oddaje pola niemalże żadnego centymetra kwadratowego ringu w hali imienia Arkadiusza Gołasia w Ostrołęce. Dobry middle.
Szuka swojej szansy w dalszym ciągu. Bąk.
No i znalazł teraz dwa dobre ciosy, które doszły w końcu celu. Zawodnik z podwarszawskiego Radzymina. Świetnie przepuścił ten prawy krzyżowy Bartek Zapadka na uniku. Tutaj niestrudzeni kibice Bartka Zapadki niemal przez całą walkę skandują jego imię. Teraz znowu świetne zajście za plecy.
No,
No widać, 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 że tutaj MMA jest sportem priorytetowym dla Bartka Zapadki.
wejście tak. No i skutecznym. <laughs> Tutaj ładnie to zrobił, te obejście za plecy.
Ostatnie 10 sekund. Dobry tip na utrzymanie dystansu w wykonaniu Bąka. No te ciosy trochę zabrakło nóg, zabrakło skrócenia w tej końcówce. No i za nami druga runda. Arkadiusz Ludwiczak, też mający, jak dobrze pamiętam, dwie zawodowe walki w MMA, trener Ostrołęka Fight Academy, no klubu, który specjalizuje się bardziej w stójce, ale też w ofercie mają treningi MMA, które prowadzi Wiktor Dmochowski, którego zobaczymy w jednej z walk dzisiejszego wieczora, zawodnika, który łączył starty w MMA ze
Tak, w MMA.
Ring wolny, runda trzecia.
startami w kickboxingu. No i kto wie, czy nie rośnie nam tutaj jakaś nowa, kolejna potęga, jeżeli chodzi o mapę sportowych klubów w Polsce. Hala Targowa Feniks, ostatnie piętro, świetnie wyposażony klub. No i zaczęło się mocno.
Tak, myślę, że będzie szukał swojej szansy Sebastian Bąk. Jest to trzecia runda, ruszył tutaj naprawdę z mocnymi uderzeniami.
No jak na razie na middle kicki postawił, chociaż teraz dłuższa akcja pięściarska w wykonaniu Zapadki, jest kolano, no zaczyna nam się robić nieco ostrzej w tej trzeciej odsłonie.
No naprawdę, bardzo imponuje mi tu Zapadka. Bardzo ciekawa stójka. O, te cepy takie przestrzeliwuje. Bąk, rozpaczliwe można powiedzieć. Nie wiem dlaczego aż tak.
No ale zostają nogi przede wszystkim, no gdzieś nie dochodzą nogi z tymi ciosami, więc no nic dziwnego, że pruje powietrze tak zwanymi weselniakami Sebastian Bąk.
Tak, masz rację, też brakuje takich akcji na dwa tempa, tak jak w boksie. Dlatego kopnięcia przerywają często te zamiary. No teraz seria takich jakichś niezbyt skutecznych prób ciosów ze strony Bąka. Niedokładny jest wyjątkowo w tej trzeciej rundzie. Chce, ale niestety nie dochodzą te celne ciosy.
No ale też tutaj mocno mobbingowany przez narożnik BB, dawaj cały czas do przodu, słyszymy z narożnika zawodnika z Radzymina, no nic dziwnego, więc że stara się za wszelką cenę czymkolwiek trafić zawodnika z Ostrołęki, a Bartek Zapadka czujny niczym ważka w obronie, ostatnie 10 sekund, jeszcze próba wskoczenia z latającym kopnięciem. O, końcóweczka, tak jest, jest kolano i jest koniec, 3 rundy
Trafienie kolanem na koniec.
Wybrzmiał gong kończący trzecią rundę oraz całą walkę numer 6.
za nami.
Sporo zdrowia zostawili w tej walce zawodnicy.
Wielkie brawa dla obydwu zawodników.
Walka naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Nagrody dla nich w ringu wręczą pani Aneta Bagińska, przedstawicielka Klubu Sportów Sylwetkowych Kuźnia oraz pan Grzegorz Głażewski, prezes Ostrołęckiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego.
Trzecia runda w wykonaniu Zapadki uważam naprawdę świetna, świetna stójka, ciekawe kombinacje, nie było chaosu.
Zapraszam serdecznie Państwa na ring.
Można powiedzieć, że kontrolował tą trzecią rundę Zapadka.
Tak, zdecydowanie tutaj obrona przede wszystkim na odchyleniach, świetna praca zawodnika Ostrołęka Fight Academy.
Tak jest.
A my już czekamy na Krzysztofa Pucnera, który ogłosi nam, któż zwycięży w tym pojedynku.
Szanowni Państwo, tę walkę jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Bartosz Zapadka!
Zasłużone zwycięstwo Zapadki, tak jak